Dociążamy boki. Wydłużona strona na duże, uginamy nogę w kolanie i w biodrze. Raz, dwa, trzy i wracamy na plecy. Pierwsze ćwiczenie. Dociążamy boki. Raz, dwa, trzy i wracamy na plecy. Drugie. Dociążamy bok i aktywizujemy głowę, czyli leciutko naciskamy. Chcemy, żeby pojawiły się reakcje nastawcze głowy. I wracamy na plecy. I znowu na bok. Aktywizujemy głowę. I trzecie ćwiczenie na bok i przez biodro robimy obrót, wyrównujemy. I w ten sposób dziecko jest na brzuchu. Powrót, hop i wracamy na plecy. Czyli wydłużamy, skracamy stronę i robimy obrót. Tak? Te trzy ćwiczenia w leżeniu na brzuszku, oczywiście wcześniej aktywizujemy podpór w leżeniu na brzuchu. To tyle.